Witajcie. Dzień z życia ogrodnika amatora. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić bohatera tego odcinku, czyli mniszek pospolity, nazywany w różnych regionach Polski mniszkiem lekarskim. Jego działania i właściwości są opisane przez wielu i w wielu miejscach. Działa żółciopędnie, żółciotwórczo. Posiada wiele witamin z różnych grup, witaminy C, B. Posiada w swoim zasobie kwas foliowy. Po prostu mniszek lekarski ma bardzo dobre właściwości zdrowotne i lecznicze. Nadaje się w kuchni do sałatek różnego rodzaju. Wykorzystujemy w kuchni i liście mniszka lekarskiego, kwiaty na syropy różnego rodzaju, no i korzenie, ale to chyba dopiero w jesieni. U mnie w ogrodzie mniszka lekarskiego jest w bród bardzo dużo. Zostawiam go, nie koszę, żeby pszczoły korzystały również z dobrodziejstwa nektaru, tego pyłku kwiatowego mniszka lekarskiego. No i ja też zbieram. Jak już potem będą powstawały z tych kwiatów dmuchawce, no to potem zacznę kosić. Mam takie poletko, zobaczcie, dość duże. Stanę. I tutaj jest daleko od drogi, w miarę daleko, łąki, pola. I ten mniszek lekarski w bardzo dużej ilości. Mniszek lekarski tak rośnie, czyli od podstawy, zobaczcie tutaj, wszystkie kwiaty i liście wychodzą z jednego miejsca. Na łodyżce kwiatowej, z tym kwiatem, nie ma żadnych liści. One są gołe. Widzicie? Tego zerwę. Jak zerwicie takiego mlecza, znaczy nie mlecza, tylko tego mniszka, to jest taka rurka. I tu jest taki biały, zobaczcie, taki biały płyn. Też stosowany w medycynie od stuleci chyba, czy od dziesięcioleci, do usuwania kurzajek czy jakichś innych wyprysków na skórze.
Więc jeśli kto może i ma gdzieś w pobliżu łąkę, to zachęcam do zbierania kwiatów mniszka lekarskiego. Zrywamy tylko tutaj tę główkę, jak najbardziej przy tym kwiatku i jak najbardziej otwarty. Zobaczcie, jakie ja mam ręce żółte. I te kwiatki są idealne na zrobienie syropu, takiego miodu z mniszka lekarskiego. Tak, nazbierałem prawie pół wiaderka 10-litrowego kwiatów mniszka lekarskiego. Zobaczcie, czyż nie pięknie wyglądają. Piękne, dorodne, duże kwiaty mniszka lekarskiego. W porze południowej dzięki temu są bardzo otwarte. Zobaczcie, jakie ładne. Mają pełno pyłku. Muszę delikatnie je dotykać, żeby tego pyłku nie strzepnąć. Teraz je wyłożę, aby na słoneczku na godzinkę, po to, żeby wszelkie żyjątka, robaczki z nich wyszły. Tak, na słoneczku sobie tutaj te kwiaty leżą, robaczki wychodzą. Poczekamy godzinkę. Kwiatki sobie godzinę czy półtorej poleżały na słońcu. Zobaczmy, czy nie ma jakichś robaczków. Nie ma. Jakieś tam pojedyncze. W takim razie te kwiatki wędrują teraz do garnka. Tak jak waga pokazuje, mam tego 507 gramów, czyli pół kilo tych kwiatów. I na te pół kilograma kwiatów zużyję kilogram cukru i litr wody. Dodaję tutaj właśnie te składniki. Inaczej, na początku damy tylko wodę i zagotuję to przez 15 minut i zostawię na 24 godziny. Muszę to poprawić. Nie litr wody, a 1,5 litra wody na te pół kilograma tych kwiatów. I to zagotowujemy. Pomieszam to tak, żeby przez 15 minut się to na wolnym ogniu pogotowało. Jak się to ugotuje, tak jak mówiłem, na 24 godziny w chłodnym miejscu zostawiamy.
Minęło 24 godziny. Ja jeszcze troszkę to podgrzałem, żeby łatwiej było wycisnąć jak najwięcej soku z tych kwiatów. Sok ma taki kolor ciemno-zielono, prawie brązowy. Zaraz go wycisnę, zaraz te kwiaty jeszcze bardziej wycisnę i będę gotował już ten syrop z cukrem. Syrop się delikatnie gotuje. Wywar pięknie się gotuje. Wywar z mniszka lekarskiego, z kwiatów mniszka lekarskiego i cukru. I odrobiny cytryn, soku z cytryn. No i tak niech się gotuje. Zredukujemy ilość tego wywaru, żeby powstał syrop. Niech ta woda sobie odparuje. Gdybyśmy dłużej gotowali, to zrobi nam się bardzo taki gęsty ulub. Można go nazwać miodem. Chociaż miód robią pszczoły. No to teraz mamy czas, niech się gotuje przez te 1,5-2 godziny. Syrop już prawie gotowy. Z mniszka lekarskiego zobaczcie, jak bardzo się zredukowała powierzchnia. Znaczy nie powierzchnia, <laughs> tylko objętość. Zobaczcie kolor, jaki jest. Ja już go wyłączę. Zobaczcie. Nie wiem, czy to widać. Zaraz w słoiczkach będzie widać. Mam przygotowane słoiczki. Umyte, wysuszone. Teraz będę nalewał. A tak przy okazji chciałem podziękować Marcelowi i Agacie za zbieranie tych kwiatów mniszka lekarskiego. Nazbierali się trochę, więc dziękuję im bardzo. I tak oto już mam przelany ten syrop do słoiczków. Trochę gorący, ale spróbuję Wam pokazać pod światło. Zobaczcie, jaką ma barwę. Taką bursztynową. Piękny kolor. No, wyszło mi 5 słoiczków.
Obrócę je teraz do góry nogami, żeby się pokrywki bardziej złapały, zapasteryzowało się bardziej. No i tak polecam taki syrop z mniszka lekarskiego. Tak wygląda przygotowany syrop z mniszka lekarskiego. Kolor bursztynowy. Ładnie się zapasteryzowały. Jeśli się Wam podobało, to subskrybujcie kanał i lajkujcie. Dziękuję za uwagę. W niedługim czasie będę robił jeszcze syropy z kwiatów czarnego bzu i z młodych pędów sosny. Więc jeśli jesteście ciekawi, to subskrybujcie kanał, tak jak powiedziałem. Wciśnijcie dzwoneczek i na pewno Was ten odcinek nie minie. Dzięki, pozdrawiam.